No dobra, stwierdziłem, że zrobię jeszcze jedno podsumowanie, żeby to okienko było niby ładniejsze. To znaczy niby, no żeby było ładniejsze, bo tam mam problem z tym O B S-em, nie mogę go ustawić tak, jakbym chciał. Chciałbym, żeby mm, mam, żebym ja sam grał w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, bo wtedy mi się dużo bardziej Metin podoba i ja będę grał w takiej rozdzielczości. To jest dla mnie za dużo, tu jest tak za daleko to wszystko jest, nie? Ja wolę, jak wszystko jest tak blisko, jak te literki są większe, jakoś tak ładniej to wygląda. No też bardziej mi się kojarzy z tym starym stylem, nie? To to takie, wiesz, że odpalasz wszystko na fulla, jakieś cienie, nie cienie. Zresztą mogę to zrobić, bo to i tak jakby sama rozdziałka powoduje, że no, e, sama rozdziałka powoduje, że co? Że nie ma co grać na najniższych, więc odpalamy wszystko na maksa. Odpalimy wszystko na maksa, zrobimy to podsumowanie jeszcze raz po prostu i tyle. A, jeszcze tekstury. Dobra, jeszcze raz wchodzimy i robimy ten <clears throat> odcineczek. <clears throat> Za duży ten ekran taki, kurde. Ale jak sam będę grał, to ja sobie ustawię w tym, co ja chcę. No po prostu jak będę robił streamka czy coś, no to to będzie wyglądało tak, nie? Bardzo ładnie niby ten Metin wygląda, ale ja wolę, jak wygląda jak gówno, tak szczerze. Jakoś tak ładniej, przyjemniej. Dobra. Mm. To tak, podliczanie jeszcze raz, chociaż no, czy liczyć jeszcze raz to samo. Po prostu uprzedzam, że streamy niestety i odcinki będą w takiej jakości, no. Nie uda mi się po prostu nagrywać tego, żeby to dobrze wyglądało w tej najniższej jakości, nie? No ale tak w sumie... Poczekaj. Zrobimy tak. Pokaż nagrania. To było to?
Nie. To? Nie. Nie. To jest to. No liczmy szesnaście. dwadzieścia pięć razy pięć. O nie! pięć razy sto dwadzieścia pięć k. Dobra, stop. No to mamy tak, czternaście i pół K K za ulepki, trzydzieści dwa i pół za książki, no to razem będziemy mieli czterdzieści dziewięć przecinek siedem plus szesnaście, sześćdziesiąt pięć przecinek siedem, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt trzy, pięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem i trzy, no około osiemdziesiąt jeden K K. Czyli plus minus, podsumowując, tysiąc metinów, plus minus, no tysiąc sześćdziesiąt dwa, to jest jakieś tam osiemdziesiąt K K. Coś przynajmniej, no coś około. I czasu na postaci mamy <clears throat> trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt sześć minut i osiemdziesiąt milionów. Czyli osiemdziesiąt milionów dzielimy na czas postaci, czyli zarobi, zarabiamy gdzieś dwadzieścia tysięcy na sekundę? Na minutę, sorry. dwadzieścia tysięcy na minutę. No tak, bo to są minuty. Tutaj jest kasa, cała kasa, którą zarobiliśmy, podzielić przez czas, który mieliśmy na postaci. To jest sześćdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia K, y, Yang, sorry, sto dwadzieścia Yang, dwadzieścia K, sto dwadzieścia Yang na minutę i na godzinę mamy bańkę dwieście siedem tysięcy. Mniej więcej, oczywiście, to jest to, że ja chodziłem po Gino, to jest to, że ja awczyłem czasami, e, że robiłem jakieś bezsensowne rzeczy, e, także e, to nie jest non-stop farmienia, tylko tak orientacyjny czas na tej postaci. Każda minuta była warta jakieś tam dwadzieścia k, nie? No. Tak to niestety będzie wyglądać, bo <clears throat> jak ja sobie ustawię tak, jak ja będę grać, czyli od razu sobie to ustawię, bo <clears throat> dzisiaj i tak nie będę robił streamka, bo y, muszę czekać tam dwadzieścia cztery godziny, żeby gildię zrobić, bo się przeniosłem. No to u mnie to będzie wyglądało tak.
<clears throat> To full screen. <clears throat> Tutaj wszystko. O, tu G P U musi być, tu brak. Tu też. Ok. To, to. U mnie ten metinek będzie wyglądał tak, no po prostu coś cudownego, nie? Jak to przepięknie wygląda, no. Od razu stare czasy się przypominają. Tylko że, wiesz, ja mam cały ekran. O, przepraszam. <clears throat> U mnie ten metin jest na cały ekran i ja wszystko dobrze widzę, jest naprawdę ładnie. Duże literki, wszystko ten, wszystko blisko, jeszcze sobie o, przybliżysz i jest no cudownie po prostu to wygląda, jak stary metin. No, ale no jak chodzi o streama, no to niestety, no myślę, że każdy będzie wolał, no niestety, żeby koniec końców, no już lepiej, żeby był cały ekran i po prostu Metin wyglądał nowocześnie, niż żeby em, było w takim małym okienku, nie? No, dlatego niestety tak to będzie wyglądało. <clears throat> No. osiemdziesiąt K K z postki, no to spoko, no, no to już tak, to mnie kosztowało dwadzieścia pięć, <clears throat> czy tam dwadzieścia sześć, to mnie kosztowało chyba czterdzieści pięć, czterdzieści pięć i dajmy dwadzieścia pięć, to mamy siedemdziesiąt, to piętnaście, to mamy osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści, sto trzydzieści dwa, sto czterdzieści siedem. No, za całość liczmy, że wyszło mnie jakieś sto pięćdziesiąt K K. A na ten moment, zbi-, jak zbiłem tysiąc metinków, no to zwróciło mi się na większość, koło osiemdziesiąt K K. Czyli jak zbiję kolejne tysiąc metinów, to będziemy na zero, a później już będziemy tylko na plusie, no ale wiadomo, ekwipunek przecież nagle nie traci na wartości.
Te itemy są naprawdę spoko. <clears throat> Jedyne, czego mi brakuje do pełni szczęścia <clears throat> ewentualnie, to jest <clears throat> skórzana maseczka osiem szybkości ataku, ale ciężko to dostać. Nie będę przepłacać, nie będę się tam y, codziennie starać, żeby to znaleźć. W dupie to mam. Kiedyś może mi poleci, jak nie, to i tak jest git, mamy sto czterdzieści dziewięć szybkości ataku, także zdecydowanie wystarczająco. Y, No i tutaj fajnie by było, wiadomo, w bambusach mieć dziesięć kryta i osiem szybkości ataku, a nie pięć kryta. Zawsze te pięć na krytyka więcej. Troszeczkę częściej krytyk by wchodził, ale to już nie są znaczące różnice, bo pomiędzy trzydzieści trzy procent na kryta a trzydzieści osiem procent na kryta jest minimalna różnica, bo to jest i tak hit mniej więcej co trzeci atak. Tylko wiadomo, jakby przy trzydziestu ośmiu procentach teoretycznie zawsze ci powinno inaczej. Przy trzydziestu ośmiu procentach na kryta na sto hitów powinno wejść trzydzieści osiem, a przy trzydziestu trzech procentach na kryta na sto hitów powinno wejść trzydzieści trzy, czyli to jest pięć krytów przez całego Metina, przykładowo. Czy tam coś takiego, to jakaś, wiesz, minimalna sprawa, też nie liczyłem, ile dokładnie hitów muszę zadać Metinowi, żeby go wybić. Ale to jest jakieś tam groszowe, nie? I przepraszam. I te trzy szybkości ataku w sumie też. No i dobra. Także takie podsumowanie, taki też odcinek, odcinek, jakaś tam nagrywka informacyjna po prostu, jak to będzie wyglądać. Jeżeli ktoś umie to zrobić, to może mi dać znać, ale chyba się nie da, bo po prostu Metina się nie da przechwytywać jako gra w O B S-ie. Bo Metin nie jest jako gra, tylko Metin to jest jako okno. Niestety. I żeby przechwytywać okno, musiałbym grać w oknie, a nie ma takiej możliwości. Ja całe życie gram na pełnym ekranie i ja nie będę grać na oknie, nie? No i tyle. Go.